Patrzcie. No jedz, kochana. Jedz, kochaniutka, nie bój się. No, widzisz? Jedzonko ci przyniosłem. Wyrzuciła trochę z listka. Oh. Kurwa, jedzie takim smartem, a takiego kurwa hałasu robi, jak mnie to wkurwia. Wystraszyła mi kota. Muszę ją nagrać przez tą szparę. Ale nie zdradzić swojej obecności. Utrudniają mi te łańcuchy, wiecie? Bo cały czas je słychać. Kiciulka, no nie bój się. Ja chcę cię nagrać, jak jesz. Dobra, muszę się ustawić, zanim ona przyjdzie. Cyk. Dobra, jestem... Jestem na miejscu. Kiciunia, czemu nie jesz? Co?